Hej, jedziemy dzisiaj po wózeczek dla Michuska, tak?
Tak jest.
To będzie nasz pierwszy wózeczek w życiu, tak samo jak to będzie nasze pierwsze dziecko.
Zrobiłaś research, patrzyłaś, jakie typy są fajne
No niby patrzyłam.
i by pasowały dla ciebie i dla mnie i dla Michuska.
Dla Michuska przede wszystkim, ale to my obsługujemy ten wózek, nie? Więc przydałoby się, żeby był dla nas też spoko. No ale przez ostatnie kilka dni tam w ogóle nie robiłam jakby żadnego researchu na temat wózka, tylko zrobiłam go dużo wcześniej. I mam jakieś tam swoje typy, ale myślę, że po prostu zobaczymy na miejscu. Mam nadzieję, że tam będzie na tyle dużo tych typów, ale też na tyle fajnych cenowo, <laughs> żeby udało się coś rozsądnego dobrać, nie? No bo to jednak jest chyba największy wydatek ze wszystkich tych wydatków w wyprawce. Tak? Bo to jest jednak no, kupa kasy taki wózek. Także jedziemy. Nie wiem, czy uda nam się tam nagrać coś na miejscu, ale jeśli się uda, to pewnie będzie fragmencik <laughs> tutaj wrzucony. Także zobaczymy, co nam się uda dobrać. Pieski są w psim przedszkolu u rodziców, tak?
<laughs> Tak, zadowolone.
<laughs> Poszły sobie, zadowolone na pewno. A potem my idziemy do rodziców na obiad i zobaczymy. <laughs> Jedziemy teraz, także trzymajcie kciuki, żeby ten wózeczek udało się fajny wybrać i żebyśmy nie rozbili totalnie skarbonki.
No, zobaczymy.
<laughs> Jeszcze w ogóle chciałam dodać jedną rzecz, że planujemy kupić ten wózeczek z kasy, którą zbieraliśmy, którą dostawaliśmy na różne okazje od naszej najbliższej rodziny, tak? Od Twojej i od mojej. I mamy nadzieję, że w ten sposób wydamy te pieniążki na coś takiego, co ma dobre znaczenie, <laughs> co nam posłuży i Michuskowi też.
Użyteczne, tak.
Więc taki jest plan. Także chodźcie z nami zobaczyć wózeczek. Albo raczej wybrać wózeczek. <laughs> Tak. A nie.
Bye bye.
<laughs> Ale tam jest. W miarę lekki jest, ale to w sensie, że nie ma takiego oporu, nie?
Mhm.
W sobie jest gładka, no i to ma pan w
To co, mam usiąść tam? Do środka?
Czy ty masz usiąść?
No mam wsiadać?
<laughs> Tak, siadaj, nie próbuj. Oj, matka nie umie obsłużyć dziecku wózka. Chyba co najmniej pół godziny obczajamy jeden wózek.
One są chowane w razie czego.
<laughs> Zobaczymy.
Jak ci się podoba? No to wiesz.
No, podoba mi się, no, funkcjonalny, ładny.
Nie wiem, sam element by panu wymienili.
Tylko inny kolor będzie.
Tylko nie wiem, jakie to są
Tak, niż ten wystawowy.
No tak.
<laughs> Ale nie wiem, ja myślę, że spoko, nie?
No spoko, spoko.
Taki wizualnie jest ładny, myślę, że jest funkcjonalny.
Mm.
Taka torebunia do tego.
Mhm.
<laughs> Tutaj model. <laughs> Ale żeś to dziecko łupnął. To jest Brianek. Pokaż Brianka.
Profesjonalnie trzymam dziecko.
Bardzo <laughs> profesjonalny.
Siadaj, bachorze.
Siadaj, pochorzy to przyszły ojciec. No super. Oj, coś ci nie idzie. Już wiesz, że już dzieciak ci się udusił w międzyczasie. I Brianek już poszedł. Strasznie ciężki Brian. Oj, Brianek. Brianek się zaraz udusi. Żeśmy zepsuli tutaj, nie wiemy jak to zrobić.
Nic nie zepsuliśmy.
Za mocno ścisnęli dzieciaka. Ej, ale wiesz co, naprawdę to wbrew pozorom taka głupia rzecz, której my nie umiemy teraz zrobić. Ale to jest ważne, bo jakbyś tego nie wiedział jak zrobić, to przecież dzieciaka udusisz, jak się coś zatnie czy coś.
Mhm.
To byś musiał przecinać to. A nie zawsze masz czym. Ząbkami. Test. Czy dam radę? Kto? A, no to spoko. To szybko.
Mhm.
To na szczęście szybciutko. Aż to męczące.
Mm.
A tu jeszcze dzieciaka nie ma ryczącego. Taki Adamks. Preview. <laughs> No i co? Do twarzy mi z wózeczkiem?
No.
Ładnie?
Ładnie, ładnie.
Nie, no tak to lekko się go prowadzi, nie? I te kółka duże to też fajnie, bo myślę, że się przydadzą na jakieś spacery, na coś takiego, jakby był jakiś bardziej ekstremalny teren.
Mhm.
A ciekawe, jak ciężkie to jest z Brianem w środku. Dobra, chodź Brian.
Jedziemy w jakąś nierówną drogę, kółko nam wpadnie w dziurę i
Wsiadaj tam.
Ważnym elementem też jest wielkość kółek. Przede wszystkim wielkość kółek, a dopiero później
Dobra, idź Brian do wózka.
fotelik.
No ciężkie. No do takiego przewiezienia, to znaczy przeniesienia to zdecydowanie nie w gondoli, tylko w tym foteliku.
No tak.
No bo tak to nawet niewygodnie. Ale chyba fajne, nie?
Mhm.
Tak podoba mi się.
No. Fajne, fajne.
Tobie?
Mi też.
Fajne.
Bezpieczne fotele, ale też jest na przykład Muvo nie robi fotelików.
No i co? Spoko. Gładko się jeździ, nie?
Ale też jakby Państwo przyjeżdżacie do nas, wpisujemy sobie takie.
No, Brianek. <laughs> O Jezu, ale żeś tego Briana.
Tak mi było wygodnie.
Tak ci było wygodnie. Swojego Michuska też tak będziesz jak Brianka?
Face palm. Face palm.
O, ale Brian ma oczy, tak.
<laughs> Dziecko zwątpiło. Dziecko zwątpiło.
<laughs> Tak wygląda ten sklep. Sklep Bobo Wózki, czyli tam, gdzie jest bardzo popularna strona.
Na Ursynowie.
Jest kilka, tak, na Ursynowie jest kilka różnych filii.
One się bardziej rozkładają, tak? Więc to jest kwestia niestety podjechania pod sklep, pod drzwi i wtedy drzwiowy pasuje trzeci nie.
Jakieś bajery. Ciadzia. <laughs> No i co patrzysz? Na baldachim?
Łóżeczko.
A to są te, co rosną z dzieckiem chyba. No, to jest ten Waldin. Jakie słodziutkie.
I to jest ten problem, jak zadajemy pytanie o kanapę, to wszyscy robią wielkie oczy, bo nikt tam nie płaskie jak tutaj i w miarę pionowe oparcie, to nie ma problemu.
<laughs> Jakie łóżeczko. Ale to ładnie wygląda. Jakieś misioni, zobacz.
To też nie może wisieć w powietrzu, tak?
Jakie to jest ładne.
Jakby
<laughs> Wróciliśmy już jakiś czas temu ze sklepu, ale nie jesteśmy u siebie, tylko jesteśmy u rodziców. <laughs> Tak wam mówiłam, że pojedziemy do rodziców potem, bo musimy przecież pieski stąd zabrać. No i oczywiście zjedliśmy obiadek i te sprawy, tak?
Tak jest. Smaczny obiadek, tak.
Dobre było? Mhm, dobra. Grill był.
Tak. Karkóweczka, dobra była.
Dobra karkóweczka. No, ja nie jadłam, ale ja jadłam kurczaczka. Ja kurci, jak zwykle.
Z nowego grilla, którą teściowa dostała od swojej siostry na imieniny.
Tak, czyli od cioci. <laughs> Wspaniale. No.
Bardzo udany prezent chyba.
<laughs> Bardzo udany prezent dla zięcia. <laughs> Pośrednio będzie przychodził tutaj.
Tak jest. <laughs> Tak.
A ta mama teraz pokazuje serduszko koreańskie do kamery. Znaczy nie do kamery, tylko do Jongjuna pokazuje.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Tak, bo no, także zdrowie mamy.
Zdrowie.
A mama tam pije właśnie prezent taty z Tatr, tak, w sensie, że od nas dostali, ale to widzieliście we vlogu jakim?
Miód pitny.
W jakimś vlogu na pewno widzieliście, bo pokazywaliśmy te prezenty.
Tu.
To znaczy, rodzice jeszcze nie widzieli tego vloga, bo on jeszcze nie istnieje. <laughs> Dobra, nieważne.
Back to the future. No, taka teściowa, no, jeszcze podaje za kamery.
Tak, tak.
Miód pitny.
Ale to, a to nie twoje?
Nie, to moje.
Może... <laughs>
Mama podaje mi, no.
To tutaj mamy dzisiaj statystkę.
Taka teściowa, mam mieszać piwo z miodem pitnym.
Tak, mamy statystkę.
No i tak.
Dobra, słuchajcie, to miał być filmik o czym innym, ale...
Ale. Tak.
To jest prezent rozpijany na bieżąco. Nie przeze mnie i przez Michuska oczywiście.
Oczywiście.
<laughs> Dobrze. <laughs> No, tak, tak jak to mówią, chluśniem, bo uśniem.
Wasze zdrowie.
Wasze zdrowie. Dobra, wracając do tematu, <laughs> bo to miało być takie krótkie, a tu nie wyszło. Tak, to jesteśmy u rodziców. Wybraliśmy wózeczek. Widzieliście pewnie takie małe fragmenty z tego sklepu, bo coś tam nam się udało nagrać. Byliśmy w sklepie na Ursynowie, tak? Sklep Bobowózki to jest taka mega, mega popularna strona właśnie z wózkami dla dzieci, z jakimiś tam, co to jest, foteliki, właśnie łupinki i takie tam duperele.
No w ogóle ten. Myślałem, że w sobotę, w weekendy, no to nie będzie dużo osób to na wózki, no a tutaj, a co?
W weekendy.
Co będzie?
No przecież ludzie mają czas głównie w weekend.
No okej, no ale w weekend to bym bardziej odpoczywał niż no bo kazałaś mi.
No a co zrobiłeś? Pojechałeś po wózek. A kiedy byś pojechał?
<laughs> Nie wiem.
W tydzień pracy?
Może by się pojawiło po prostu.
Pojawiłoby ci się. Co by ci się pojawiło?
No wózek.
Dziecko? To już jest.
No i wózek może od razu.
Aha, że z Michuskiem od razu w zestawie powinien być.
No.
W sumie ty dobrze kminisz, naprawdę. Powinno to przychodzić w zestawie z Michuskiem.
No. No ale no dużo osób było.
Znaczy z dzieckiem. Dużo osób było, myśmy,
No i oni, ale oni mówili, bo oni z innymi klientami gadali, że to co dzisiaj było, no to że akurat mało, nie?
że mało.
No.
Tak, więc na szczęście jeszcze w Polsce rodzą się dzieci, słuchajcie, mimo że jest niski, co? Nie stopień urodzenia, jak to się mówi po polsku.
Mało dzieci się rodzi.
Mały przyrost naturalny, znaczy przyrost to jest co innego, bo to jest razem z, wiesz, bilans tego, ile się rodzi versus ile odchodzi. Nie, to jest dzietność.
Coraz mniej rodzi się dzieci.
Tak, ale i tak tych osób wybierających różne wózki, foteliki, łupinki było sporo, tak? My przyjechaliśmy tak chyba po 11, jakoś 11:40, 11:30 i jak wchodziliśmy, to byliśmy sami, było zupełnie pusto, więc pan się pięknie nami zajął, bardzo zresztą myślę, że profesjonalnie.
<laughs> Ale żeś mi chuchnął tym. Ja coś mam w oku, a tutaj to jest metoda koreańska, tak? O, to też jest metoda. Tak pokaż, jaka metoda chuchu.
Hu, hu. Trzeba. To nie może być sam dźwięk wiatru, tylko musi być hu, hu, hu.
Tak.
Musicie to wypowiedzieć. Hu, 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 hu. Tak.
Wspaniale. I też jak paluszek jest na przykład zraniony, tak?
Hu, hu. I wtedy w ogóle wiatru nie czuć, ale no to ten dźwięk musi być, że to robisz, nie?
Ale nie, no czuć trochę. <laughs> Okej. Tak, takie ciekawostki koreańskie. Polsko-koreańska para to mówi. Wierzcie nam na słowo. <laughs> Czasami przynajmniej. <laughs> Teraz to się czuję tak, jakbym to ja była tu pijana. <laughs> Bo już głupoty gadam. Ja piję wodę, żeby nie było.
No nie wiem.
<laughs> Bo z tym to nie wolno. <laughs> Dobra, bo gadamy o niczym. <laughs> Tak jak dużo osób na YouTubie. Tak mama pokazuje znowu serduszka. Koreańskie. O czym to było?
No, bobowózki, że za mało dzieci się rodzą co rok.
Tak, ale i tak właśnie, było dużo osób, które przyszły w końcu po nas tam, znaczy po nas, w sensie jak my już byliśmy tam. Więc potem zrobił się taki tłum, że jak już wybieraliśmy tą łupinę, to pan jeden i drugi byli tak zajęci potwornie, że nawet nie mieli czasu podejść i tak jak widzieliście na tym vlogu, myśmy tam Brianka praktycznie udusili, on już dawno po prostu tam zdechł całkowicie, bo nie potrafiliśmy sobie z pasem poradzić. Tak, no ale naczekaliśmy się trochę, ale myślę, że było warto. Wybraliśmy, tak, wózeczek i wybraliśmy łupinkę do samochodu, także jesteśmy już powiedzmy pod tym najważniejszym względem wyprawkowym przygotowani, tak?
Tak. W końcu.
Nie powiemy Wam teraz, jaki kolor wybraliśmy, ale wózek, no to myślę, że widzieliście już na tym filmiku. <laughs> Widzieliście. Czekaj. Nie wolno spoilerować. Ty musisz propsa nowego, tak.
Zamiana. Zamiana.
Tak, to jest kolejny napitek. Tak jak to w polskich domach bywa.
No już nie przesadzaj.
Mieszanina.
Nie przesadzaj, no.
No nie no, mieszanina, no piwo. Piwo jest często. <laughs> Dobra, wróćmy do tematu.
Takie.
<laughs>
Nie skończymy tego nigdy.
Nie skończymy tego filmiku, tak. Po prostu już jesteśmy zmęczeni i dlatego już naprawdę nie wiemy, co mówimy. <laughs> Wybraliśmy wózek, wybraliśmy łupinę. Będzie filmik wyprawkowy na pewno. Nie wiem jeszcze, kiedy się pojawi, ale będzie. Na razie nagrywamy ten konkretny fragment z telefonu mojej mamy, także dziękujemy, bo niestety, ale Ja dzisiaj rozbiłam mój telefon.
Lajkujcie.
Tak, moje narzędzie pracy poszło.
Subskrybujcie.
<laughs> Subskrybujcie. Tak, rozbiłam telefon i on będzie musiał iść do naprawy i mamy nadzieję, że się naprawi, znaczy, że się da go naprawić.
Komentujcie.
<laughs> Komentujcie, kto z Was rozbił już swój telefon. Kto sobie rozbił smartfona i ile razy. Tak. Ja już rozwaliłam drugiego smartfona.
Pokażę wam swój smartfon.
No.
Taki rozwalony. Rozwaliłem go na gokarcie. Miałem go w kieszeni i na ostrym skręcie wypadł. Ja oczywiście nie wiedziałem, kiedy to wypadło i pewnie ktoś rozjechał to.
Tak, ale telefon jest służbowy, więc aż tak nie cierpiałeś.
No, cierpię do tej pory, bo korzystam z niego.
No <laughs> korzystasz. No ale... No cóż, jakby to był twój własny, to byś płakał tak jak ja.
Mój własny to jest pokazać mój własny telefon?
<laughs>
Zaraz. A nie, nie mam ze sobą.
Nie masz, nawet go nie nosi, nawet nie nosi.
Nie mam ze sobą. Nawet nie noszę ze sobą, no ale to mój główny telefon.
Nawet nie
Zabytek. Teściowa podpowiada mi, co mam mówić.
nosi. Słówka polskie. Tam stoi z taką kartką, wiecie, nie? I ma tam napisane i tak jak sufler w teatrze.
Widzicie, no. Widzicie, z lewej strony kontroluje mnie moja żona, a z prawej strony teściowa.
Polska teściowa i polska żona, kombo przerąbane <laughs> dla Koreańczyka.
No. Jeszcze koreańska mama, wow.
<laughs> No, a jeszcze będziesz miał miks tego tutaj wyjdzie.
No.
Oj, będzie ostro, będzie. <laughs> Dobra, to ja się tu zachowuję jak pijana, ale wierzcie mi, to jest bezprocentowe. Tak, ja tak po prostu mam w życiu.
To też.
No, jemu nie wierzcie. <laughs> Także będzie na pewno filmik z wyprawki, ale zanim go nagram, to pewnie trochę czasu minie, bo muszę odzyskać telefon i mam nadzieję, trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że go naprawią, bo bez tego to żaden nowy filmik nie powstanie. To znaczy na razie powstaną te, które nie są jeszcze zmontowane z naszych wyjazdów, bo jeszcze jestem na etapie montowania vlogów wakacyjnych, więc to oczywiście się tam z jakimś lekkim opóźnieniem pojawia, ale <laughs> tak czy inaczej trzymamy kciuki za ten telefon. <laughs> A w związku z tym, że jesteśmy u rodziców, to nagraliśmy też wspólnie filmik z rodzicami. Jaki? To zobaczycie już niedługo, pewnie po tym filmiku. Jakiś czas <laughs> potem, tak. Na pewno się pojawi. <laughs>
Lajkuj i subskrybuj.
Tak.
구독, 좋아요, 알람 설정.
알림 설정 부탁드립니다.
Annyeong!
Anią. Chcemy się z wami pożegnać, ale teściowa nie pozwala, no.
Teściowa nie pozwala, zobacz jaka teściowa.
No.
Teściowa chce, żeby ten filmik trwał milion lat.
Ojej. Takiego pożegnania jeszcze nie było w historii YouTube'a.
Naszego przynajmniej.
Na pożegnanie teściowa zrobiła nam gofra z owocami i z karmelem.
Dziadzia! I z karmelem.
No to trzeba co? No, zrobić z tego pożegnania, zrobić review gofra od teściowej.
<laughs> Gofra.
Poczekajcie. Mamy tutaj gofra z banankiem i
No, truskawka.
truskawka. I karmelem, tak? Karmelem. Spróbujemy.
No to próbuj.
Ale to gorące, zaraz się sparzą.
Piesek za ciebie chce zjeść. Dobra? A. Ja mam karmel sam. <laughs> Ale faktycznie gorąco.
Ty masz tam karmel, bo wiadomo, kogo teściowa bardziej lubi.
Jakie insynuacje.
Ja mam full wypas owoce.
Nie no, takie same są.
No sam, no powiedziałem, że masz sam karmel.
Teściowa, czyli moja mama, bardziej lubi michuska. To oczywiste.
Michuska? No to by dałaby więcej owoców dla ciebie.
Michuska. No jest, są owoce.
No ale powiedziała, że jest sam karmel.
Nie no, bo ja karmel wzięłam na palce. Dogadaj się z mężem. Tak, dobra, pyszne są. Ja uwielbiam karmel. Także tak. I truskaweczki, banany. Nie. Lepsze niż w Pucku.
No.
Na puckich Krupówkach.
I na pewno nie za 9 zł plus 5 zł za owoce, tak?
Plus ileś tam. Nie, więcej chyba tam było.
Więcej?
Z 16 ten gofr kosztował.
O. No to 7.
Ja tam coś tak. Tak, także dziękujemy za gofry.
Dziękujemy.
<laughs> Serduszka. No dobra.
A z wami się żegnamy.
<laughs> Tak, i się idziemy obiadać.
Pa, pa.
Anią!